Bo w tamtym odcinku miałam tym moim pierwszym podarować komuś pozdro, tej osobie, która da mi na ładniejszy prezent. Właśnie ona dała mi na ładniejszy prezent, ale wtedy jej nie było i chyba ona teraz była, tutaj widziałam ją, ale nie wiem, więc teraz muszę ją poszukać. A ja mam tyle przyjaciół online, że chyba jej nie znajdę. Okej, szukamy ją. O, nie, to nie ona. Podobne ma nazwę. O, jest, jest. Tan, tan. No i taka jedna mi właśnie mówiła, że chłamię, że ja w ogóle pozdra nie dam. No ale ja nie chłamię. No teraz właśnie chciałam ten film nagrać właśnie dla niej i dać jej właśnie dowód na to, że ja daję pozdra. I właśnie to jest dla niej ten dowód. Właśnie jak ty teraz oglądasz, właśnie masz ten dowód, który chciałaś, no i teraz masz. Więc to wszystko w tym odcinku. Znaczy nie odcinku, tym krótkim filmiku. Więc to pa!